Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć co nieco o obronie bazy. Jak powinniśmy się bronić i jakie są fajne sztuczki na jakby zwiększenie efektywności tej bazy. W normalnym przypadku, kiedy mamy jednostki w bazie i atakuje nas przeciwnik, powiedzmy, że to jest ten nasz czołg, to jest nasz przeciwnik. On podczas atakowania nas podjeżdża, tam jedną, dwie kratki od bazy, zaczyna nas atakować. I co się wtedy dzieje? Wszystkie nasze jednostki, które są w koszarach, powiedzmy, że mam tylko te trzy jednostki, one automatycznie przejeżdżają z tych koszar do naszego dowództwa. I w tym wypadku widzimy, że one wtedy strzelają do przeciwników, czyli bronią naszej bazy. I jeżeli podjeżdża taki przeciwnik, uderza naszą bazę, baza się aktywuje, to jest bardzo ważne, jednostki z koszar przejeżdżają do dowództwa centralnego i wtedy widzimy, że ta baza atakuje naszego przeciwnika. Ale możemy jakby oszukać troszeczkę naszą bazę, żeby atakowała wrogów, którzy de facto jeszcze nie zdążyli zaatakować naszej bazy. Jak my to robimy? Ja mam taki krótki filmik, który udało mi się nagrać parę dni temu i Wam teraz to wszystko objaśnię. Oczywiście ten poradnik jest dla początkujących graczy, bo pewnie ci bardziej zaawansowani to wszystko już znają i kumają, no ale chciałbym to też nagrać dla wszystkich innych. I słuchajcie, w naszym przypadku jest coś takiego, że tu jest, to jest moja baza i ona została aktywowana przez jednostki wroga. I co najczęściej jest aktywowane? Najczęściej aktywuje moją bazę bombowce. Bombowiec sobie leci jakiegoś przeciwnika, próbuje mnie zbombardować, aktywuje moją bazę. I wtedy mamy najlepszą, dogodną sytuację, w której my osobiście możemy jakby skorzystać z tego. I teraz ja Wam to pokażę, zilustruję. Bombowiec przyleciał, zaatakował moją bazę, aktywował ją. Tutaj ma alianci z tego mojego przeciwnika, stwierdzili, że oni będą mogli podjechać i mnie zaatakować, zniszczyć do końca. A co ja zrobiłem? Ja aktywowałem, wyjechałem swoją jedną jednostkę na wabika. Teraz patrzcie, na tym krótkim filmiku. Moja baza atakuje tą jednostkę, pomimo że ta jednostka nie atakuje mojej bazy i nigdy jej nie zaatakowała. A dlaczego to się dzieje? Dlatego to się dzieje, ponieważ baza jest aktywowana i ona obiera teraz, jak atakujesz moją jaką jednostkę, czyli mój wabik, to ona traktuje, jakby ją atakowano. I teraz, jak przeciwnik jest mniej ogarnięty, to ja wystawiam sobie takiego wabika, mojego M B z tej strony, podjeżdża jego czołg, próbuje zaatakować moją jednostkę, baza traktuje to, jakby atakowała, jakby ta jednostka wroga atakowała właśnie bazę i oddaje do niego salwę. I co jest ważne? Ważne jest to, że Liczy się zasięg odpowiednich jednostek, które macie w bazie. Jeżeli macie w bazie artylerię, to do trzech pól możecie się tak wystawiać i wtedy ten zasięg tej artylerii jeszcze ją łapie. Przeciwpancerne działo ma dwa, czołg ma jeden. I jak będziecie na przykład zbyt daleko, to ta artyleria nie będzie mogła łapać zasięgiem tych jednostek. I teraz patrzcie. A tutaj sobie dobudowuję, widzisz, on strzela, strzela i on się skapnął, o co chodzi, bo jest troszeczkę kumaci są ci przeciwnicy, więc odjeżdża. A ja robię dalej wabika, znów uderzam w jakiś tam czołg, żeby sprowokować, odjeżdżam, odjeżdżam. Tutaj, pod, tutaj jeszcze nie ma zasięgu. Oni muszą troszeczkę bliżej podjechać mnie, więc podjeżdżam sobie Katiuszą, prowokuję tego gościa, nie? O, i teraz ten lekki czołg podjeżdża, żeby mnie zaatakować, celuję w mojego i automatycznie moja baza go namierza. I ja mogę, i teraz patrzcie, widzicie, baza cały czas uderza, tylko uderza głównie artyleria, bo jest na obrzeżu tego zasięgu czterech, bo tam jest Antonina. I teraz ja się tutaj kryję, znów baza się aktywuje i znów tutaj sobie strzelam, pomimo tego, że jak widzicie, on nie zaatakował w ogóle mojej bazy. I tak cały czas bym sobie tak robił, o ile wróg jest na tyle niekompetentny, że on by dawał radę podjeżdżać. Nieraz robiłem tak, że jak są mniej doświadczeni gracze, to ja sobie tak aktywowałem, jeździłem sobie tym moim czołgiem tak naprawdę w kółko koło tej bazy, a wróg próbował mnie, za, próbował mnie okrążyć i tracił czasami połowę swoich jednostek, jak nawet nie więcej. Ale ci gracze tutaj, oni wiedzą, o co chodzi, przynajmniej ci, którym mam tutaj do czynienia, i oni nie chcą podjeżdżać pod mój zasięg. Ja i tam będę cały czas jakoś próbował prowokować, tak zwane na wabika, nie? Teraz uderzyć, zwłaszcza jak mam troszeczkę większą siłę, to zawsze moje jedno uderzenie powoduje, że będę zabijał im te pojedyncze jednostki i będę się cofał, aby moja baza jest aktywowała się. O, widzicie, i teraz podladuję ten bombowiec, on tam bombarduje moją bazę i ponownie ją aktywuje, bo czasami się zdarza tak, że ta baza może być przestanie aktywowana, jeżeli przez jakiś dłuższy czas nie jest atakowana, to ona się dezaktywuje, nie? I teraz znów ją zaktywował, tutaj jeszcze dodatkowo mam myśliwiec, który tam próbuje cały czas coś tam poubijać ich, nie? Oraz wyciągnąłem sobie letkiego, lekkiego czołga po to, aby pomóc w defens- defensywie. I teraz jak tu widzicie, oni coraz większe zbierają te siły. No i zapewne za niedługo będzie taka historia, że oni po prostu podjeżdżą i mnie zniszczą, bo ja mam tutaj mało wytrzymałości tej bazy, a oni będą mieć tutaj dość silne jednostki. I teraz ja tutaj robię. Podjeżdżam sobie znów na wabika. Pewnie zaraz będę sobie chował te wszystkie pozostałe. O, tutaj moje magiczne dwa przecinek siedem miliona próbuję zniszczyć Katiusza. No ale to są na razie słabe jednostki, w ogóle niewyszkolone, więc nie dziwota, że tam nic się nie dzieje z nimi. I teraz co? Mój M B się znów wraca. No ale widzicie, przeciwnicy nie są na tyle głupi już, nie chcą już podjeżdżać. No, może poza tym lightem. Chociaż. No, chociaż on też się już nie chce na to nabierać. A tu się oczywiście gra troszeczkę ścina, ścina, no ale to... W ogóle nie wiem, od czego to też czasami zależy, bo to czy, czy gram na komputerze, czy gram na telefonie, to ona mi się po prostu ścina. Chyba że będę musiał kupić lepszy po prostu ten telefon, bo raczej od komputera to nie zależy, bo O i teraz tak, on zaatakował moją bazę, ma tam prawie dwadzieścia milionów. No i moja baza będzie miała ciężko zniszczyć tą jednostkę. No bo ja nie mam jakoś nie wiadomo jak dużo tej siły, nie? Tutaj mam lekkie wsparcie. Ogólnie jakby mi ktoś z moich towarzyszy wcześniej pomógł, tutaj postawił tą bazę, bo ona chyba tu za chwilę się któraś postawi, to o wiele większe strat. I teraz tak, co jest bardzo ważne. Ja widząc tą sytuację, jaka jest tutaj teraz, wiedząc, że i tak ta moja baza zostanie zniszczona, bo ten ciężki czołg, który tutaj podjechał, jest na tyle wyporny, że nie jestem w stanie go zniszczyć i żeby moja baza przekierowała ogień na inne lżejsze jednostki. I ja najprawdopodobniej wyjadę sobie tym M B i będę próbował targetować między innymi te katiusze, bo one są blisko mojej bazy i są bardzo miękkie i jest łatwo je zniszczyć. I teraz patrzcie, co ja robię. Gdzie ja tutaj jestem? E, tutaj, o właśnie, ja wyjechałem moim tutaj M B i pewnie będę targetować, jak już widzicie taką czerwoną linię, tą katiuszę. Jej tutaj powinno to życie maleć. O, widzicie, ja tutaj ją targetuję, tylko może troszkę za późno. I teraz patrzcie, w tym momencie mój towarzysz jakiś się tutaj dopiero teleportuje. Jak on by się teleportował z piętnaście sekund wcześniej, to nie wiadomo, czy te jednostki tutaj odważyłyby się podjechać pod moją bazę. <clears throat> Z tego względu, przepraszam, że on by mógł mnie supportować, czyli wyciągnąłby swoje po prostu artylerię i mógłby cały czas niszczyć tutaj jednostki sąsiadujące z moją bazą. O. O, tutaj kolega się rozstawia, no ale ja już widzicie, ja już miałem za bardzo mało tej mocy, czyli wytrzymałości bazy moja baza wyparowała. No ale tutaj się gdzieś tutaj przeteleportujemy na spokojnie, żeby jak najmniej stracić. No i to by było na tyle z tej tutaj obrony na tym filmiku. Niestety nie udało mi się zdobyć innych takich filmików, bo niestety na tym poziomie Moskwy moja baza wyparowywuje przeważnie w dziesięć do dwudziestu sekund, kiedy mnie okrążają. Całkiem inaczej się broni troszeczkę bazy na swarmie, czyli na tym, jak cię atakuje, oblegają cię dużo jednostek. Przeważnie w przypadkach graczy trzysta czterysta milionów, kiedy tam niestety musisz mieć cztery, pięć czy sześć nawet grup jednostek ustawionych i tam już są i czołgi średnie, i czołgi ciężkie, i mamy katiusze, i mamy artylerię, aby jak najefektywniej niszczyć taką bazę, bo taka baza ma bardzo dużą wyporność. Słuchajcie, normalna baza na trzydziestym drugim poziomie w murze ma około dwieście milionów wytrzymałości. Ja w tym momencie mam około dwieście siedemdziesiąt przez te badania, a topowi gracze mają ponad tysiąc milionów, tysiąc sto, nawet może będą mieć więcej. Mają też oficerów wyspecjalizowanych po to, żeby jak najmniej obrażenia dostawała ta baza i żeby dodatkowo jeszcze robić tarczę i dodatkowo, żeby zmniejszać obrażenia od oficerów, więc to takie jest combo wombo.
I co jest jeszcze ważne, takie wieloryby, czyli tacy gracze trzysta czterysta milionów, oni się całkiem inaczej bronią. Oni mają bombowce, głównie niebieskie, które niszczą, rozpieprzają tak na dobrą sprawę artylerię w drobny mak, czyli raz, czasami dwa lata, dwa razy przeleci taki bombowiec i grupka siedmiu jednostek tam wyparowywuje. On całkiem inna, inne ma możliwości do obrony. My tak samo mamy też całkiem inne możliwości obrony na tej naszej bazie, ponieważ jeżeli nas atakuje troszeczkę więcej, na przykład mamy taką sytuację, że tu jest nasz przeciwnik, on podjeżdża pod naszą bazę i nas atakuje. W tym momencie mamy tu artylerię. I co jest ważne, co jest ważne to, żeby jak nas zaatakuje ten czołg, czyli ten ogień z całej naszej bazy aktywowanej atakuje tylko ten czołg. A tu z tyłu ma na przykład trzy artylerie, które atakują nasze. Więc naszym głównym celem będzie zniszczenie tych trzech artylerii, bo sam czołg nie jest dla nas aż tak istotny. On tylko służy do tego, żeby zaabsorbować obrażenia. I co my możemy zrobić? Mamy kilka możliwości. Po pierwsze, wyjeżdżamy jednym z czołgów, objeżdżamy jak mamy możliwość i atakujemy tą artylerię, o ile mamy silny ten czołg, żeby on też nie padł od jednej salwy tej artylerii. Z drugiej strony, jak wyjedziemy tym czołgiem i wjedziemy, to jest szansa, że nasza baza zmieni cel z tej jednostki na artylerię, która będzie się znajdowała w drugim rzędzie. Czasami gracze robią tak, że po prostu wychodzą z bazy i wchodzą jeszcze raz, aby, ta, aby zmienić ten target. Kolejną możliwością obrony bazy przede wszystkim jest tak, jak tu nas atakuje i te artylerie są aktywowane, bo to jest bardzo ważne, żeby one były aktywowane i atakowały naszą bazę. My to widzimy, to my tylko wyjeżdżamy na chwilkę bazą i przykładowo tutaj stoi artyleria przeciwnika, my własną artylerią namierzamy go, oddajemy salwę i od razu się chowamy do bazy. Czyli po prostu musimy być troszeczkę bliżej, na przykład w tym miejscu, salwa i chowamy się. I wtedy jego salwa trafia w bazę, a nie w nas. A co jest istotne? Istotne jest to, że jeżeli przeciwnik ma mózg i myśli, to on jak ma tutaj trzy artylerie, to dwie artylerie atakują, a trzecia artyleria służy do coverowania tych artylerii. I na czym to polega? Jak my wystawimy swoją artylerię i będziemy chcieli trafić w przeciwnika, to ta trzecia artyleria, która nie atakuje bazy, z automatu zaatakuje nas i ona zaatakuje nas szybciej, bo tam jakby nie działa reload, tylko od razu jest pocisk. Jak ma silną tą artylerię, która nas kontruje, to my możemy własną artylerią wyparować przy jego jednych, dwóch uderzeniach i nic z tego nie zrobimy, dlatego my też musimy to kontrolować. Jeżeli jest mało przeciwników, mamy możliwość kontrolowania tego, bo widzimy, jeżeli nas atakuje czterdzieści pięćdziesiąt jednostek, nie mamy szans tego skontrolować, więc czasami lepiej nawet nie wychodzić z tej bazy, tylko pozwolić, żeby ten przeciwnik nas zaatakował i my ewentualnie wyjdziemy sobie z jednostką tak i tak wejdziemy, żeby spróbować ewentualnie zmienić aktywację bazy na inną jednostkę. I to jest chyba najbardziej racjonalne, które, co możemy zrobić w takiej sytuacji.
I jeszcze jest parę innych metod. Jest też metoda, która pozwala nam po zabiciu tej pierwszej jednostki mniej więcej pokazywanie, po, potrafi, potrafimy jakby naszą bazą sterować, na które jednostki możemy, chcemy atakować, czyli głównie wybieramy ataki artylerii, bo one są najsłabsze, a zadają najwięcej obrażenie bazy. Powiem Wam szczerze, że nie miałem aż tak dużo okazji, żeby sobie to przetestować. Oglądałem parę takich filmików instruktażowych, ale no, nie przetestowałem tego sam na sobie, więc też nie będę Wam jakoś super tego tłumaczył. Może uda mi się na kolejnych bitwach większych przetestować to, o ile będę miał trochę silniejszą wytrzymałość tej bazy, żeby móc wytrzymać chociaż trzydzieści sekund, żeby to miało rację bytu. Dobra, słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłem w tej obronie bazy. Naświetliłem Wam sytuację, co możecie zrobić i jak możecie się bronić, wykorzystując własną bazę. Z mojej strony to wszystko na dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się, hej!